O paczkę białka.
O paczkę białka.
Bo chcę wam też pokazać, że chcąc mieć zdrową i ładną sylwetkę, naprawdę nie trzeba mnóstwa wyrzeczeń. Jako pierwszy posiłek jem zawsze jajecznicę z pięciu jajek. Jest to trzydzieści gram tłuszczu i trzydzieści pięć gram białka. W dodatku białko z jaj jest świetnie przyswajalnym białkiem dla naszego ludzkiego organizmu. Witam Was wszystkich na kanale Smart Muscle. Ja nazywam się Kamil, a to jest mój dzień jedzenia na masie. I w dodatku podczas dnia treningowego, więc ilość jedzenia będzie nieco większa niż w dniu nietreningowym. A ja wiem, że wszystkie osoby trenujące na siłowni, kulturyści, fitnessowcy, osoby będące na diecie, content i jedzenia lubią. Więc dla mnie śniadanie to są właśnie jajka. Dla mnie śniadanie to są właśnie jajka. A teraz jako drugi posiłek przedtreningowy robię ryż biały razem z kurczakiem i odrobiną oliwy z oliwek. To jest fajne w ryżu z Biedronki, że ma tutaj podziałkę, więc nie trzeba mieć wagi, aby go odmierzyć. Ja tutaj na oko, no nie na oko, bo tu jest w miarę precyzyjnie, czterysta gram. Teraz pod przykrywkę dokładnie trzeba wymieszać, aby nie bryliło się ani nic. I jakieś dziesięć piętnaście minut na jak najmniejszym ogniu i ryż będzie perfekto. Jak widzieliście, upraszczam sobie proces przygotowywania posiłków maksymalnie. Ryż gotuję w jednym garczku już na cały dzień czterysta gram, co dzielę sobie na mniej więcej równe trzy porcje. Kurczaka usmażyłem sobie teraz, bo na następną porcję mam za mało, więc jak będę na siłowni, to sobie dokupię. No i ogólnie maksymalnie staram się zoptymalizować czas w kuchni, żeby nie tracić go niepotrzebnie. Ryż gotuję na raz, kurczaka też gotuję na raz, no tylko dzisiaj mi zabrakło. I na oko jest tutaj sto dwadzieścia gram węgli, czterdzieści gram białka i około dziesięć gram tłuszczu, więc fajny, zbilansowany posiłeczek.
No i nogi. Jadę na nogi, na trening. Dzisiaj piątek. E, wchodzą nóżki. Trening z Krystianem, dobrze, bo troszkę mi się nie chce. Jeszcze nie moja pora, bo jest jedenasta godzina, a ja przeważnie trenuję o siedemnastej. Tak to jest właśnie z treningami, kiedy się nie chce. Najczęściej wychodzą rewelacyjne treningi. I potem oczywiście satysfakcja, zadowolenie z samego siebie, więc no to jest właśnie to, żeby w tych ciężkich chwilach przemóc się i zrobić ten trening. I nogi. Właśnie nogi. Wystarczyło zacząć i już dobra energia. A wam zrobię opis poszczególnych ćwiczeń, jak to wygląda na dzisiejszym treningu. Mocno i męcząco. Lecimy jeść potreningowy. Po treningu u mnie zazwyczaj są to płatki kukurydziane, do tego jakieś słodkie płateczki, aby dostarczyć szybko cukru. Po treningu jest to ważne. Do tego białeczko i kilka owoców. Także po treningu mam sto pięćdziesiąt gram węglowodanów, czterdzieści gram białka. Po treningu staram się używać jak najmniej tłuszczu, z tego względu, że tłuszcz hamuje nieco wchłanianie, znaczy się opóźnia wchłanianie makroskładników, a po treningu zależy mi na tym, aby te makroskładniki, szczególnie węglowodany i szybkie białko, wchłonęło się jak najszybciej, aby zregenerować i uzupełnić braki w mięśniach.
I takiego szejka mam do wypicia w dosłownie dwie minutki. To się nazywa błyskawiczny posiłek. A teraz wypadł mi również wyjazd planowany, ale niekoniecznie o tej godzinie, więc jestem troszkę zaskoczony i pokażę wam, jak w prosty sposób sobie poradzę z tym posiłkiem. Po dobrym treningu, szczególnie takim mega męczącym, jak minie już ta fala zmęczenia, to jest taki uh, dobry wystrzał energetyczny. A teraz w ogóle śpieszę się i, i dosyć chaotycznie ten posiłeczek. Następny też może być w lekkim chaosie, ale kolejny jeden albo dwa. Dwa, bo zostało mi jeszcze około trzystu gram, dwieście pięćdziesiąt gram ryżu, więc nie będę tego wsuwał na raz, więc rozdzielę sobie to na dwa następne posiłeczki. Więc dzisiaj wyjdzie sześć posiłków. W zależności od dnia czasami mam cztery posiłki, czasami mam sześć, w zależności od apetytu i ogólnie od tego, jak się czuję. Bo czas, czasem jak mam troszkę mniej czasu, to po prostu upchnę sobie to jedzenie w cztery posiłki. Jak mi się nie śpieszy, to zrobię sobie sześć posiłków. Ważne, żeby wsunąć tą pulę kaloryczną, pulę jedzenia w ciągu dnia. O paczkę białka.
O paczkę białka.
<laughs> Pierwsze wrażenia wspaniałe. Nigdy nie jeździłem na, na gokartach, na gokartach, ale na pewno będziemy jeździli częściej. No i tak fajnie było, że bierzemy kolejny przejazd. <laughs> No, kontynuujemy dzień jedzenia. Jak widzieliście przed chwilką, mała atrakcja i to był właśnie ten spontaniczny, no nie do końca spontaniczny, był zaplanowany, ale tak mówiłem wcześniej, wyjazd na gokarty. I z tego faktu nie miałem zbytnio czasu, bo późno wróciłem z siłowni, a zaraz był wyjazd i nie miałem do końca wiele czasu na zrobienie posiłku. Dlatego zabieram posiłek, właściwie wczorajszy obiad, troszkę kurczaka, którego robiłem wcześniej. Tutaj dwa wczorajsze kotlety, wczorajsze również ziemniaczki, pomidorka sobie dodałem, bo chcę wam też pokazać, że chcąc mieć zdrową i ładną sylwetkę, naprawdę nie trzeba mnóstwa wyrzeczeń. Można sobie bez problemu zjeść obiad domowy lub po prostu coś, na co się ma ochotę. Nie trzeba katować się dietą. Ja, uwierzcie mi, przerabiałem te etapy w życiu, że dieta była u mnie sto procent, odliczałem każde ziarnko ryżu, więc wiem, co to znaczy prawdziwie spartańska dieta i wiem też, że nie trzeba jej trzymać tak w stu procentach.
Jeśli chcesz mieć po prostu fajną i wysportowaną sylwetkę. Pamiętajcie, że to nie są zawody kulturystyczne, które przeważnie tego wymagają. Tutaj chodzi o zdrowie, fajną sylwetkę i przede wszystkim dobre samopoczucie, żeby mieć z tego radość. A ja zajadam się wczorajszym obiadem. Makłowicz, proszę bardzo.
Czemu to się kurwa nie...
Byle czego tutaj Kamil nie je, Makłowicz. White Bean Cafe, byle czego też nie pije.
A kalorie się zgadzają.
Tak.
Tak jak trener mi kazał.
Nie, nie, nie wymyślaj teraz.
Kalorie mają się... <laughs>
Długo masz zamiar jeszcze tak się odżywiać?
Ja się tak nie odżywiam.
Chcesz schudnąć czy nie?
Ja się tak nie odżywiam. Ja to kupiłem dla kur. <laughs>
<laughs> No a, no to okej, okej.
To kupiłem dla kur.
Zobaczymy, jakie to ma makro.
Cały dzień nic nie jadłem.
Nie jest źle, biorąc pod uwagę, że jest to produkt gotowy, nie jest źle, na sto gram jest tutaj, no właśnie, na stacji.
No i do dostania na stacji, nie?
Zrobiło się nieco późno, więc tak jak mówiłem rano, dzisiaj nadszedł ten dzień, że dwa posiłki robię w jeden i wjeżdża wersja nieco bardziej na słodko, bo dzisiaj było głównie słono, z wyjątkiem płatków potreningowych. Teraz mam, tak jak widzieliście wcześniej, twaróg blendowany z bananem, do tego białko. Jeszcze do tego, żeby zapewnić źródło tłuszczu, dodaję sobie masełko orzechowe i taki posiłek naprawdę bardzo fajnie smakuje. Nic mu tutaj właściwie nie brakuje, bo jest dobre źródło węglowodanów, tak samo źródło pełnowartościowego białka i tłuszcz w postaci masła orzechowego, którego oczywiście nie trzeba unikać, jeśli nie je się go w ogromnych ilościach. To wszystko sobie tutaj teraz rozmieszam i jest to forma posiłku, który w takie upalne dni, jakie mieliśmy teraz, wchodzi naprawdę bardzo dobrze. W diecie trzeba umieć kombinować. Jeśli mamy do zjedzenia daną pulę kalorii, nie trzeba jeść sztywnych posiłków typu ryż, kurczak, oliwa, tylko taki posiłek można zamienić sobie czymś takim jak tutaj. To mogę wrzucić do lodówki i zjeść ze smakiem w bardzo ciepły i gorący dzień. Wkleję Wam tutaj moje aktualne makro, jak to teraz wygląda. Mam cztery tysiące kalorii i pewną pulę produktów, z których najczęściej korzystam. I je rotuję sobie i miksuję do woli. Nie mam sztywnych posiłków, tylko na co mam ochotę, to jem. Tak wyglądał mój dzisiejszy dzień, a także dzień jedzenia. Mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, komentujcie i widzimy się w następnym materiale. Dzięki.